Dobra, jadę. Dobry wieczór. Proszę Państwa, tak, tak. Chcemy działać, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać.
Tak.
Chcemy działać, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać.
Tak. Tak.
Przygotowujemy się. Moście to dziadostwo. Do powrotu mamy bliżej. Koronawirus.
Tak. Tak. Jesteście super. Uważajcie na siebie. Czekam na was.
Chcemy działać, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać.
Tak.
Chcemy działać, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać. Pełną parą, zacząć działać.
Tak. Tak.
Dziękuję pani Weronice Bochat za to, że wyznaczyła mnie do publicznego rapowania. Bardzo pani dziękuję, naprawdę serdecznie dziękuję. Bomba. I niniejszym wyznaczam do tego zadania moich przyjaciół Magdę Umer, Piotra Polka i Zbigniewa Zamachowskiego. Poza tym tęsknię, poza tym brodą w wirusa, poza tym sztuczną brodą w wirusa, poza tym słowo rektora, poza tym zostań w domu. Uważajcie na siebie i to tyle. Dobranoc Państwu. <laughs> Chcemy działać, zacząć działać, pełną parą, zacząć działać, pełną parą, zacząć działać.
Tak.